Jeden dzień jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień, a co mówiąc 8 dni, prawda? Jak bardzo szybko, bracia i siostry, minęło. I wiele twarzy już jest znajomych, i dzieciaków, i podrostków, i z waszych też pięknych twarzy niektórych bije radość, mam nadzieję, tych misji, ponieważ coś się wydarzyło. Kiedyś prowadziłem rekolekcje adwentowe w parafii Świętego Józefa w Warszawie i w pewnym momencie jeden z wikariuszy mówi do mnie tak: wiesz co, Sławek, jakbym nie był księdzem, to bym nie chodził do kościoła. A ja mówię, dlaczego? A on mówi, słuchaj, bo jak patrzę na tych rodziców, co z dziećmi przychodzą, to ja sobie myślę, oni mają po prostu gigantyczną wiarę. Ja takiej wiary bym nie miał. Dzisiaj mówi, nie mam takiej wiary jak oni. Mówi, dla mnie ci rodzice to jest takie świadectwo, jak sobie pomyślę, ten cały bałagan rodzinny, te dzieci i jeszcze ja mam iść, ja bym nie dał rady chyba. Mówię wam o tym, kochani, którzy tutaj jesteście z dzieciakami, że jesteście wielką pomocą dla nas księży. Bo moja wiara także kształtowała się w oparciu o wspólne życie we wspólnocie, akurat neokatechumenalnej, gdzie były i są małżeństwa. Dzisiaj już są takie w wieku takim jak ja, powiedzmy nieco starszawe już, ale 30 prawie lat temu, jak zaczynaliśmy wspólne życie w tej wspólnocie, jak byłem jeszcze w seminarium, były to młode osoby. Dzisiaj mają po 5, po 7, po 8 dzieci. I jak ja patrzyłem na ich życie, to mi się chciało też żyć i nawracać. I dlatego wasze świadectwo jest wielką pomocą, mam nadzieję też dla waszych księży, dlatego że my jesteśmy także słabi, nawet bardzo słabi wielokrotnie i potrzebujemy pomocy z waszej strony, jak mówiliśmy na tych misjach, moi drodzy. My nie jesteśmy kimś, kto was obsługuje, prawda? Tylko razem z wami idziemy pewną drogą, która nas ma prowadzić do nieba, jak mówiliśmy w tych misjach. Parafianin, po grecku paraikos, znaczy ten, który przechodzi. I to jest prawda o nas. Przechodzimy, jesteśmy tylko tutaj czasowo. I dlatego w tej pielgrzymce wiary mamy być razem. Jesteśmy sobie wzajemnie bardzo, bardzo potrzebni. I w tych misjach świętych mówiliśmy o tym, co znaczy się nawrócić. Dużo mówiliśmy o tym i mam nadzieję, że niektórzy z was dzisiaj, słuchając tej Ewangelii, już nie mają problemu ze zrozumieniem tego Słowa Bożego. Bo ta kobieta, którą pochwycono na cudzołóstwie i postawiono wobec całego zgromadzenia, kto jest ta kobieta?
Gdzie jest ta kobieta dzisiaj? Kto z nas jest tą kobietą? Ksiądz mówi, Robert, ja. Ja też. Mam nadzieję, że wielu z was w tych misjach zobaczyło właśnie tą swoją nagość i miało tą odwagę zmierzyć się tym słowem misji i nie broniło się przed tym, co słyszeli, bo jeżeli przyjęliście to całe słowo, nasze przepowiadanie, to dzisiaj jesteście w Kościele jako ci cudzołożnicy. Tak. To jest trudne, nie? Ale prawdziwe, bracia i siostry. Dlatego, że w języku polskim to jest słowo trochę nieudane, cudzołóstwo, to znaczy iść z kimś do cudzego łoża, nie? A w języku na przykład rosyjskim jest piękne słowo prelubodziejanie, działać przeciwko miłości. I o to właśnie chodzi. W Biblii, kiedy będziecie więcej i więcej czytać, mam nadzieję, że niektórzy z was zostali zachęceni do tego, aby otwierać karty Pisma Świętego, spotkacie właśnie taką definicję. Pan Bóg mówi, ten lud jest ludem cudzołożnym. Dlaczego? Dlatego, że pierwsze cudzołóstwo, które zrobiliśmy, to prelubodziejanie w swoim życiu, to jest zdradziliśmy miłość Jezusa Chrystusa. Odwróciliśmy się od swojego oblubieńca i wybraliśmy wielokrotnie grzech. Dlaczego? Bo nie ma w mojej miłości, w sercu miłości do Pana. Bo nie jestem tym, który biegnie. Wielu z was nie chodziło na tę misję, prawda? Widzę tu wiele twarzy nieznajomych. Dlaczego nie chodziliście? Dlaczego? Chcę wam pomóc. Dlatego, że jeszcze nie jesteście pochwyceni przez Chrystusa. Jeszcze biegniecie swoimi drogami. Jeszcze wam się wydaje, że wasze ścieżki są prawidłowe i macie oczywiście wytłumaczenie, dlaczego tu nie byliście na misjach. I ja nie chcę wchodzić w żadną polemikę. Tylko chcę wam powiedzieć, że ten, który ma ucho otwarte, on biegnie za Chrystusem. I wie, kiedy Chrystus mówi mu, teraz rób to, a teraz tamto, teraz to zostaw, to jest ważniejsze. On wie. Kto jeszcze nie ma serca otwartego dla Chrystusa, tylko przeżywa swoją wiarę ze względu na prawo, bo prawo kościelne mówi, że trzeba być w niedzielę, prawo Boże mówi, że trzeba być w niedzielę, tak, i dlatego chodzimy, nie? Bo prawo Boże jest takie. Ale nic ponad to. Nawet jesteśmy, zobaczcie, tak cudzołożni, tacy zdradliwi, że nawet nie znajdujemy czasu na modlitwę codzienną. Tak jesteśmy dufni w sobie, że jako małżonkowie nie modlimy się razem.
Bo damy sobie sami radę. Nam Chrystus jest niepotrzebny. I nie mówcie sobie, że jest potrzebny. Nieprawda. Gdybyś wierzył w to, że Chrystus jest ci potrzebny dla twojej rodziny, byś wołał swoją małżonkę na modlitwę. Parę razy twoja żona oczywiście zaproponowała modlitwę wspólną, ale ty się zbył jakimś tam zdawkowym zdaniem, nie? Jak chcesz, to się módl, albo daj mi spokój. I tak się skończyła cała wasza miłość do Chrystusa. I dlatego jest tak, jak jest, bracia. W Polsce mamy najniższy wskaźnik urodzeń. W Polsce katolickiej. W Polsce katolickiej. Najniższy współczynnik narodzin w Europie. 1,35. A powinno być 2,3, żeby naród mógł zachować swoją tożsamość. I Polacy sami siebie niszczą. I nie mówcie, że nie jest ciężko, że nie ma pieniędzy, jakieś inne bzdury. To jest kłamstwo. Nieprawda. Absolutna nieprawda. I teraz w waszym sercu jest walka, nie? I bach, bach. Tutaj jakbyśmy zaczęli się boksować, to może bym padł od waszych ciosów. Ale to jest prawda, bracia. Prowadzicie życie pogańskie, a nie chrześcijańskie, żebyście nie mieli co do tego żadnego złudzenia. Odwagi. Mówię wam to, dlatego że mam do was miłość. Tak mi się wydaje, że mam do was miłość. Nie przyszedłem was tutaj osądzić i powiedzieć wam, że jacy źli jesteście. Nie. Ale żebyście zrozumieli, przyczyna jest w naszym sercu. Jak nasze serce jest cudzołożne i nie należy do Chrystusa, nie jesteśmy w stanie pełnić tego, co jest Boże. Nie jesteśmy w stanie. Znaczy gdzieś tak daleko, żeśmy od Niego już odeszli, że w swoim sercu mamy innych bogów. I dlatego dzisiejsze to słowo, nawróćcie się do Boga waszego, jest bardzo ważne, bracia. Bardzo ważne i te misje były po to, abyśmy przejęli się. I w tych misjach niektórych z was pochwycił Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że Jemu się udało. Że ktoś z was przeżył jakieś wewnętrzne takie spotkanie z Chrystusem i zadrżał w swoich fundamentach i zobaczył to serce cudzołożne, bo Jezus, kiedy mu przyprowadzono tą kobietę, a misje polegają właśnie na tym, i to jest nasze zadanie, bardzo takie niewdzięczne misjonarzy, pomóc wam zobaczyć się jako ta cudzołożna kobieta. Ale jak ją przyprowadzono, to co Jezus zrobił? Osądził ją? Nie. Tylko powiedział, jak ktoś z was jest bez winy, niech pierwszy rzuca na nią kamień. Bo nie mówimy do was to z tej pozycji, że jesteśmy lepsi. Absolutnie nie. Dlatego wam powiedziałem na początku, ja jestem także ta kobieta cudzołożna. I przychodzę wam powiedzieć, że wy macie te same grzechy. I nie jestem ani lepszy, ani gorszy. Ba, gorszy, bo jestem księdzem. I dlatego Jezus mówi, nikt nie rzucił, nikt cię nie kamienował.
Dlaczego, bracia? Bo Jezus coś na piasku pisał, słyszeliśmy, tak? Mówią egzegeci, że albo pisał rachamim, miłosierdzie, albo pisał ich grzechy po prostu. I każdy widział, że on pisze o jego grzechach. I te misje święte były właśnie po to, abyśmy zobaczyli swoje grzechy i w końcu nie patrzyli w serce męża, żony, matki, teściowej, synowej, sąsiada, szefa pracy, księdza, nie wiadomo kogo jeszcze. Bo masz przed sobą tylu ludzi, którzy są gorsi od ciebie, nie? I całe życie ich osądzasz, oskarżasz i mówisz, to wszystko nie ma sensu. Może sobie dać w ogóle spokój z tą całą religijnością. Niektórzy już podjęli taką decyzję i dlatego ponad połowa nie chodzi do kościoła w waszym osiedlu. Dlaczego nie chodzą do kościoła? Mówiliśmy także o tym, bo jeżeli my, chodzący do kościoła, mamy serce cudzołożne, to jasne, że dla nich to nie jest inspiracja do tego, żeby powrócić do parafii. Kiedy oni nie widzą świadków Jezusa Chrystusa, nie widzą tych, którzy biegną za Chrystusem. To jasne, że to nie będzie pomocą, bracia. Bo nosimy w swoim sercu odpowiedzialność za zbawienie także tych, którzy nie chodzą. Mówi święty Jan Paweł II w jednej z parafii rzymskich, kiedy ich odwiedzał, że jeżeli parafia nie jest misyjna, nie ma ducha Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, bracia, bo nie ma nic gorszego jak hipokryzja religijna, jakieś prawo, jakieś ryty, jakieś nabożeństwa, które nic nie wnoszą do naszego życia. To wszystko służy, żeby nam było lepiej, żebyśmy nam się wydawało, że jesteśmy dobrzy. I dzieci wiedzą bardzo dobrze o tym z tych misji. Mówiliśmy o tym, że człowiek jest dobry czy niedobry. Jaki? Nie słuchałeś, znaczy. Jaki jest człowiek? Dobry czy niedobry? Pamiętasz? Jaki? Jaki? Niedobry, oczywiście. Ona słuchała dobrze. Bo gdyby człowiek był dobry, nie potrzebowałby Jezusa Chrystusa. I to jest cały problem. Słuchajcie, wszystkie dzieci, człowiek jak jest? Dobry, tutaj krzyczały. Bo żeście im taki kit włożyli do głowy. Takie kłamstwo. Tak, moi drodzy, żeście ich okłamali. Naprawdę. Bo człowiek nie jest dobry. Bo dobry jest tylko Bóg. I bez Jezusa Chrystusa nie ma dobrego człowieka. Może być porządny, ale niedobry. Bo dobry jest tylko Bóg. Co to znaczy dobroć? Słuchajcie Ewangelii, słuchajcie przykazań. To znaczy dobroć. Miłosierdzie, miłość, przebaczenie. Nosić grzechy innych na sobie, być ostatnim, być miłosiernym. I bez Jezusa Chrystusa człowiek nie jest dobry. Bo gdyby był dobry, niepotrzebna była Pascha. Będziemy świętowali za 2 tygodnie już niedługo Paschę. Co to jest za święto, kiedy właśnie jest wielka nasza radość, że ze względu na mnie grzesznika Jezus Chrystus poszedł na śmierć i zmartwychwstał i zniszczył to, co jest przyczyną mojej tragedii, mój grzech. I bez Jezusa nie dam sobie rady, żeby kochać moją żonę, mego męża, żeby przyjąć 5 dzieci. Nie dam rady. Nie damy rady bez Jezusa i dlatego Go potrzebujemy.
Żeby była otwartość w naszym sercu na życie, żeby była radość życia, prawda? No, a nie smutni. Dlaczego jesteśmy smutni, bracia? No bo nie jesteśmy porwani przez Chrystusa i jest źle, nie tak, jak miało być. I ciągle mamy te utyskiwania, te problemy swego serca, że nie jest tak, jak powinno być. I bracia, wam zdradzę jedną tajemnicę. I nigdy tak nie będzie. I nie na tym rzecz polega, żeby było tak, jak my chcemy, ale tak, jak chce Jezus Chrystus i dlatego Jego potrzebujemy. I dlatego, bracia i siostry, odwagi. Po to są te misje i były, abyśmy się nawrócili, abyśmy zrozumieli tę głęboką prawdę, że nie jestem dobry. I dlatego jestem wtedy pokorny przed innymi. Nie uważam się za lepszego. Jestem jak ta kobieta cudzołożna, która spotkała się z miłością Chrystusa. Z miłością Chrystusa. I która może mówić, jak dzisiaj mówi psalmista, Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas, bracia. Wielkie rzeczy dla nas. Wiecie, chcę wam powiedzieć, że też ten problem leży w tym, że macie za dobrze tutaj w Polsce. Ja od 27 lat jestem na wschodzie. Za dobrze. Kościołów na każdym rogu. Księży więcej niż trzeba. W waszej diecezji zatrzęsienie duchowieństwa. Siedzą po pięciu na parafii. Ma się za dobrze. Za dobrze. I księża nie wyjeżdżają na misję z waszej diecezji. Bardzo mało. W porównaniu do innych diecezji bardzo mało. Za dobrze tu mają. Za dobrze mają tutaj i dlatego się nie ruszają. Mówię wam to szczerze. Za dobrze. Wyście jeszcze nie doświadczyli tego, co znaczy życie bez kościoła, bez księdza, bez sakramentów. Nie wiecie, co to znaczy, bracia. Wam się wydaje, że to tak musi być. Jeszcze z pretensjami niektórzy startują tutaj, bo nie chce córki ksiądz do bierzmowania dopuścić, nie? To, że córunia cały rok nie chodziła na zajęcia, córunia nic nie zrobiła, musi być wybierzmowana, bo jak to? Wszyscy to i ona. Nic nie rozumiecie, bracia, wielokrotnie z tego, co jest chrześcijaństwem. Dlatego jedni i drudzy mają się nawrócić, także księża w tej diecezji muszą się nawrócić. Bo jest za dobrze. I ta dobroć spowodowała to, żeśmy stracili ducha chrześcijańskiego i już się nikt nie nawraca i dlatego to wszystko siadło na mieliznę. I nie ma życia chrześcijańskiego, rodzin chrześcijańskich nie ma. Dlatego, bracia, po to były te misje. Abyśmy, bracia i siostry, usłyszeli to słowo, dzięki któremu Jezus chce nas porwać za sobą, bo On tylko ma taki plan, On tylko tego chce, uczynić nas szczęśliwymi, szczęśliwymi, zadowolonymi życia. Ale kiedy to szczęście jest? Kiedy Jezus jest w moim sercu. Kiedy jestem porwany przez Chrystusa, nie idę już, ale mówi święty Paweł, biegnę Biegnij nie tylko ze względu na siebie, ale ze względu na innych. To jest życie chrześcijańskie. Już biegnę. Nie? Z pracy do domu, z domu na jakąś liturgię, tutaj do kościoła. Może jesteś do kółka różańcowego, a jak widzicie, że nie macie wiary, idźcie do neokatechumenatu. Macie tyle możliwości nawracania się, bracia. Skorzystajcie z tego. Dajcie się porwać Chrystusowi, żeby to nie było takie ciepłe kluchy, wiecie. Lelum po lelum, jak mówią, nie? Ani tuda, ani siuda. I tak jak ta żaba, wiecie, która i tu chciała być, i tu chciała być. I tacy jesteśmy, i tu za Panem Bogiem, i tu za światem, i tak i na końcu już nie możemy się ruszyć. Odwagi, bracia. Bo tego chce Pan, żeby w nas był ten ogień, ogień, radość, żebyśmy byli szczęśliwi, zadowoleni i mieli jasność w sercu swoim, czego ja chcę. Czy ja chcę naprawdę należeć do Chrystusa, chcę się nawrócić, czy chcę pełnić Jego wolę, czy Pan Bóg ma na końcu, jak mówiliśmy, moją wolę pełnić i ma wysłuchać moich modlitw i musi wysłuchać, bo jak nie wysłucha, to biada Panu Bogu, nie? Pójdę sobie z kościoła. Uważajcie, bracia. Odwagi. Niech Pan wam błogosławi. Błogosławi, niech zapełnia was swoimi łaskami. Też dziękujemy wam za wszystkie ofiary, które dzisiaj złożycie na naszą działalność misyjną moją na wschodzie. Ksiądz Ryszard na wschodzie Polski, na granicy z Ukrainą ma parafię. Ale to wszystko posłuży też na chwałę Bożą. I też bracia i siostry, ale przede wszystkim oddajcie dzisiaj Jezusowi swoje życie. I powiedzcie: Panie Jezu, bierz moje życie, takie jakie jest. Jestem tą cudzołożną kobietą. Tyle razy, Panie Jezu, Cię zdradzałem. Tyle razy byłem Tobie niewierny przecież. Nie modlę się codziennie, nie modlę się ze swoją żoną, nie uczę modlitwy swoich dzieci, nie dbam o to. Zawaliłem wszystko, Panie Jezu, to jest prawdą. I to jest przyczyną moich tragedii rodzinnych. Dlatego nie kocham żony, bo nie szukam Ciebie, nie mam miłości, miłosierdzia w sobie. Dlatego jestem taki faszysta w domu, tak wymagam, taki leń jestem, albo taka leniwa, taka osądzająca. Panie Jezu, dlatego i dzisiaj tu jestem i proszę Cię, Panie Jezu, zmień moje serce, daj mi serce nowe, pomóż mi, Panie Jezu. Proszę Cię o to. Dajcie się porwać Jezusowi, bracia. Dajcie się porwać, będziecie szczęśliwi. Amen.